W sobotę 13 grudnia koszykarze drużyny Sklep Polski MKK Gniezno zmierzyli się w ramach sezonu zasadniczego rozgrywek ligowych na wyjeździe z SMS PZKosz Władysławowo. Był to kolejny mecz, z którego podopieczni trenera Arkadiusza Konowalskiego wyszli zwycięsko, pokonując gospodarzy 82-63.
Mecze nasze z Władysławowem zawsze są emocjonujące, zwłaszcza na wyjazdach. Bardzo ciężko nam się z reguły tam gra i też tak naprawdę było w meczu wczorajszym. Do połowy prowadziliśmy 14 punktami. Słaba kwarta trzecia w naszym wykonaniu spowodowała, że gospodarze doszli nas jeszcze na 2 punkty, ale na całe szczęście przełamaliśmy swoją niemoc, ponownie zbudowaliśmy ponad 10-punktową przewagę i ostatecznie 82-63 wygrywamy kolejne spotkanie, z czego się bardzo cieszymy.
Najwięcej punktów dla MKK zdobyli Maciej Gorzelany 17, Hubert Konowalski 16, Piotr Trzebietke 15 i Krzysztof Rozpędowski 14. Teraz przed świętami ostatnie spotkanie ligowe na własnym terenie.
Najbliższą sobotę o godzinie 16 w Gnieźnie ostatni mecz w tym roku kalendarzowym. Naszym przeciwnikiem będzie zespół Akademii Gortata Gdańsk. Także mocny zespół, zresztą w zeszłym roku rywalizowaliśmy z nimi bardzo zacięcie w pierwszej rundzie playoffów, także na pewno będą chcieli nam się zrewanżować za to, że to my w zeszłym roku awansowaliśmy do dalszych gier.
Zapraszamy zatem w sobotę do hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 3 w Gnieźnie.